To właśnie Tarnów jest pierwszym miastem w Polsce, gdzie stanęła ściana do bicia rekordu świata. Tarnów jest miastem, w którym po raz pierwszy zorganizowany Puchar Świata we wspinaczce na czas był gospodarzem Igrzysk Europejskich. Powitajmy jej magnificencję rektor Akademii Tarnowskiej, panią profesor Małgorzatę Kołtę, prezydenta miasta Tarnowa, pana doktora Jakuba Kwaśnego, wiceprezydenta miasta Tarnowa, pana Macieja Włodka oraz naszą wspaniałą drugą wicemistrzyni olimpijską, Olę Kałucką.
Czekaj, ona tu będzie zaraz. Filip! Filip!
Prosimy o zrobienie korytarza, żeby zarówno nasi wspaniali gospodarze, jak i gość mógł wejść na scenę. Zapraszamy na scenę.
Brawo!
Brawo!
Dziękujemy!
Zapraszamy na scenę pana Wojtka Nowaka, prezesa AZS-u Akademii Tarnowskiej. Prosimy o
Najgorsza rzecz, jaką mogli zrobić.
pana Zbigniewa Paprockiego.
To jest niemożliwe, oni się powinni cofnąć byli do tyłu cały czas.
Przewodniczącego Rady Uczelni Akademii Tarnowskiej. Zapraszamy na scenę. Prosimy też Państwa o zrobienie korytarza dla naszych wspaniałych gości, żeby mogli wejść tutaj na scenę. Oddaję głos naszemu gospodarzowi, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu własnym, ale także rozglądam się, bo mieliśmy mieć kwiaty. Czy są na sali kwiaty?
Są.
Idą, są. W imieniu własnym, ale także tak licznie zgromadzonej tutaj publiczności, społeczności miasta Tarnowa, mieszkańców miasta Tarnowa, radnych Rady Miejskiej w Tarnowie, radnych osiedlowych, młodzieży. Chcieliśmy bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować i pogratulować tego sukcesu, z którego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. A mam nadzieję, że zobaczymy też. Olu, serdecznie Ci gratuluję i ja może zadam to pytanie. Co prawda większość z nas oglądała. O, nie zadam teraz. Śmiało, śmiało.
I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls.
Drodzy Państwo, zauważyliśmy, że na zdjęciach Ola nie była sama. Ja mam nadzieję, że jest tu gdzieś siostra Oli, Natalia. Przywitajmy ją również bardzo serdecznie. Natalio, zapraszam Cię również na scenę. Ja byłem pod ogromnym wrażeniem, jak bardzo jesteście jako siostry ze sobą zżyte.
I wiem, że bardzo siostrze kibicowałaś i ja się przyznam szczerze, że ja też mam brata trochę starszego, ale zawsze byłem tym drugim. Ja miał takie zawsze sukcesy, których z jednej strony mu zazdrościłem, ale z drugiej strony byłem z niego dumny i zawsze go wspierałem, więc wiem, więc pewnie tak też jest w waszym przypadku, widać to było w wywiadzie. Bardzo serdecznie również gratuluję. Brawo.
Dziękujemy.
Brawo. Jeśli mógłbym, zanim zadam to pytanie, które miałem zadać, jeśli mógłbym jeszcze zaprosić, bo widziałem szefa Komisji Sportu Rady Miejskiej w Tarnowie, pana Henryka Łabędzia, też bym zaprosił tutaj, bo to ważna komisja, Komisja Rady Miejskiej, Komisja Sportu. Jest z nami szef komisji. No to teraz zadam to pytanie. Olu, jak to się wszystko zaczęło? Jakbyś nam opowiedziała, od czego, kiedy, w którym momencie, jak wyglądała ta twoja droga do olimpijskiego medalu?
Od Tarnowa!
Tak, od Tarnowa. W 2010 roku wraz z moim starszym bratem wybrałam się na akcję Lato w MKS Tarnowia. To były takie zajęcia, gdzie mogliśmy za darmo przyjść jako dzieciaki i się powspinać w wakacje, więc pamiętam, że weszłam z moim bratem i zakochałam się od pierwszego wejrzenia. Nie jestem pewna, czy moi rodzice o tym wiedzieli. <laughs> Następnie na kolejne zajęcia wzięłam moją siostrę i jakoś tak to się zaczęło. My od samego początku byliśmy wspinaczami, my kochamy to, co robimy. Byliśmy bardzo zaangażowane jako dzieci i też największą karą dla nas było nie iść na trening, więc moi rodzice czasami to stosowali, więc jestem bardzo dumna z siebie, z mojej siostry, że dalej w to ciągniemy i dalej jesteśmy w tym pięknym sporcie i też zachęcam Was, żebyście się poszli na ściankę wspinaczkową dla dzieciaków, ponieważ to jest idealny sport dla każdego. Każdy może spróbować, nieważne od wieku, wzrostu, umiejętności. I tak się zaczęło. Ja też nawet szybko z tą pasją zaczęłam osiągać sukcesy z moją siostrą przez zawody juniorskie do zawodów mistrzowskich, mistrzostw świata juniorów, mistrzostw świata dla dorosłych, bo ona teraz jest mistrzynią świata. I teraz mam ten kolejny krążek w mojej kolekcji, to jest medal olimpijski. Dalej w to nie wierzę, że go mam. Na pewno chciałam Wam podziękować za wsparcie, ponieważ ja żyję w Tarnowie, tutaj zaczęłam swoją przygodę, tutaj chodziłam do szkoły, do podstawówki, gimnazjum, liceum i na studia. Skończyłam Akademię Tarnowską, 5 lipca się obroniłam, więc jestem bardzo związana z Tarnowem i też ile dostaję wsparcia na ulicy od obcych dla mnie ludzi, że trzymają kciuki i też nam kibicują, więc razem z moją siostrą chciałam podziękować za całe to wsparcie, bo je czujemy.
Drodzy Państwo, jeszcze raz wielkie, wielkie brawa. Czy Tarnów jest dumny? Jeszcze raz zapytam, czy Tarnów jest dumny? Jeszcze mamy jedną słodką niespodziankę, o której na Akademii Tarnowskiej powiedzieliśmy, ale przed nią właśnie Akademia Tarnowska, Akademicki Związek Sportowy, jest z nami Wojciech Nowak. Ola jest nie tylko dumą Tarnowa, ale przede wszystkim dumą Akademii Tarnowskiej, naszej największej, najważniejszej uczelni w Tarnowie. Kilka słów, Wojtku, jak wygląda ta dyscyplina, zainteresowanie i czy teraz spodziewasz się, że po tym medalu chętnych do tego, aby studentów przede wszystkim, aby pójść w ślady sióstr Kałuckich, było więcej?
Bardzo byśmy chcieli. Wspinaczka to, tak jak mówiła Ola, przepiękny sport, który może uprawiać, myślę, że każdy z powodzeniem. Jest łatwy do uprawiania, niewiele trzeba. Tarnów ma świetną infrastrukturę, są tutaj ściany, są wspaniali zawodnicy, którzy mają świetną historię. Szedł z nami Marcin Dzieński, gdzieś tam pewnie w tłumie jest, który też jest utytułowanym zawodnikiem, witała nas Edyta Ropek, pierwszy trener sióstr, to przecież Tomasz Oleksy, także Tarnów ma wspaniałych zawodników, wspaniałą historię. I tak naprawdę to nasza sekcja właśnie w AZS-ie, który w tym roku świętuje swoje 25-lecie, urodziła się z marzeń, że możemy rywalizować w tym pięknym sporcie, że najpierw możemy być nie gorsi, a potem, że możemy być lepsi, że Tarnów też może mieć coś, z czego może być dumny. No i dziś mamy wspaniały finał w postaci medalu i tak naprawdę wszyscy wierzymy, że to jest dopiero początek radości i wspaniałych wyników. A wszystkich Państwa zapraszamy właśnie do uprawiania sportu, do uprawiania wspinaczki na tarnowskie ściany.
Idzie do nas tort, a ja w międzyczasie jeszcze powiem, że wśród osób tutaj wypatrzyłem, Olu, dyrektora naszego liceum, bo okazało się, że chodziliśmy do tego samego trzeciego liceum, jest pan dyrektor Ryba, a ja, panie dyrektorze, powiem więcej, mieliśmy nawet tę samą wychowawczynię, panią Marzannę Łabuz.
Tak, pozdrawiamy, dziękuję.
Dobra. Tak, chwila dla fotoreporterów. Ten piękny tort, tutaj jest z nami Ania Darasz, to jej inicjatywa, Anabel, nasza restauratorka, wielkie brawa. To była bardzo szybka akcja, Ania wczoraj napisała. Niewiele się zastanawialiśmy, tak jest. Chcemy tort dzisiaj na rynku.
Tak, dziękuję ślicznie.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Brawo Ola! Brawo Natalia!
Prosimy o więcej!
Za 4 lata!
Jeżeli jeszcze można, kwiaty do tego tortu. Od Rady Osiedla Starówka, Olu, na Starówce Cię witamy i kwiaty od Rady Osiedla Starówka.
Kwiaty wręczamy!
Dobra. Tak, potem ja już będę pomagać. Tam głębiej. To jest i tak mniejszy stres niż ta olimpiada chyba. Pierwszy raz. Tak. Dobra, ja będę to potrzebować wydać. Dobra. Albo pan prezydent pomoże, oczywiście.
Żeby wyjąć, tak?
Pierwszy najgorszy.
Jeden się robi taki większy.
Tak.
Jeszcze jeden, nie? Jeden taki większy będzie dla przewodniczącego łapy.
Mamy tutaj
Dobrze wygląda. Daj podbierak.
Ja
Rzeczkę jeszcze. No co, już następne?
Bardzo prosimy tylko o zrobienie miejsca. My sobie przeniesiemy torcik tam na drugą stronę. Jeśli Państwo...
Prosimy bardzo o zrobienie przejścia, żebyśmy mogli przenieść tort.
Dobra, Ola, emocje już opadły. Czy ten powrót do domu, do rodzinnego Tarnowa spowodował z pewnością kolejne i ogromne emocje?
Emocje jeszcze nie opadły, jeszcze nie mogę spać w nocy, <laughs> ponieważ mam bardzo dużo nich w sobie. Myślę, że jeszcze muszę ochłonąć i wylądować na ziemi, ponieważ jeszcze żyję tymi igrzyskami, tymi emocjami, ponieważ były bardzo, bardzo duże.
Ty powiedziałaś, że trochę przypadkiem znalazłaś się po raz pierwszy na ściance razem ze swoją siostrą, prawda? Możesz nam powiedzieć do kamery, jak to było?
Tak, ja bardzo chciałam iść na ściankę wspinaczkową, ale moi rodzice się nie zgadzali, ponieważ myślę, że to jest bardzo niebezpieczny sport, więc była taka akcja lato u nas w mieście, gdzie dzieciaki mogły przyjść na ściankę wspinaczkową i spróbować swoich sił za darmo. I to trwało całe wakacje, więc mój starszy brat mnie wziął na ściankę wspinaczkową, żebym mogła się spróbować. Pamiętam nawet, w jakim miejscu i kto mnie asekurował mój pierwszy raz, więc od samego początku się zakochałam w tym sporcie i tak to kontynuowałam do teraz i dalej sobie nie wyobrażam życia bez sportu.
Czy spodziewałaś się takiego powitania i tylu niespodzianek tutaj w Tarnowie?
Nie, nie spodziewałam się. Jest to bardzo ogromnie miłe dla mnie i też nie spodziewałam się, więc jestem bardzo wdzięczna za to. Tak.